Siemano, za mną kilka godzin nauki salta w tył. Jak widzicie, ostatecznie udało się je ogarnąć, więc jestem mega szczęśliwy, ale jest to głównie zasługa mojego trenera.
Elo, jeżeli chcecie zobaczyć właśnie, jak Rychu i Kuba nauczyli się salta, jak im poszło, to wbijajcie do mnie na kanał Tomi Leo. Tam jest dużo treści parkurowych, akrobatycznych, no i też właśnie jest plan na tego typu działania, czyli zapraszanie ludzi i uczenie ich salta.
Był ogień, naprawdę i fajnie to wyglądało. Kilka ciekawych gleb.
Dokładnie. Z Kubą fajnie się bawiliśmy. Kamil nauczył nas fajnego skilla, więc wbijajcie do jego na kanał. Tam zobaczycie również inne fajne rzeczy. A my teraz z Kubą pokażemy Wam tor półfinałowy Ninja Warrior. Zrobimy jego analizę jak ostatnio toru eliminacyjnego. Zapraszamy.
Pierwszą przeszkodą z toru półfinałowego dwa razy był już skok Tarzana na linę. I właśnie taki element chcemy Wam dzisiaj pokazać. Tutaj najważniejsze jest to, żeby na ostatnich dwóch stepach zrobić w miarę dynamiczny rozbieg. Ewentualnie jak się zatrzymacie na ostatnim, to mocno się wybić. I też nie łapiemy liny za wysoko, bo wtedy nie będziecie mieli tej odległości, tylko trzeba ją złapać mniej więcej na wysokości twarzy, czyli skoczyć do przodu. Lecimy. Tam z liny lądowaliśmy na ziemi, ale możliwe, że będzie na przykład właśnie złapanie jakiegoś innego elementu. Więc mocno się rozbiec i nie łapać za wysoko, bo będziecie mieli za krótkie ramię i nie dolecicie do danego miejsca.
Przed nami druga przeszkoda, tutaj również nie ma reguły, ale zaczniemy od tej najświeższej, która była w trzeciej edycji. O ile dobrze pamiętam, nazywała się Spacer Pająka. Opiera się na chwycie wspinaczkowym, czyli na palcach. Tutaj mamy w zasadzie wycinek tej przeszkody. Chwyt tam był dosyć głęboki, ale co ważne, żeby pomóc sobie nogami, bo było to jak najbardziej dozwolone, odciąża to nam wtedy ręce. No i co do samych rąk, żeby iść cały czas na prostych łapach, nie na zgiętych, bo wtedy męczymy bica, czyli proste, długie ruchy i pokonujemy tak całą przeszkodę. Więc tutaj właśnie chwyt wspinaczkowy, no i to, żeby sobie odciążyć nogami i oszczędzać bicki na następne przeszkody. A teraz jeszcze dwie pozostałe przeszkody.
Innym wariantem drugiej przeszkody było wybicie z trampoliny i złapanie albo śmigła, albo takiego motyla, czyli takiego większego skrzydła. Najważniejsze jest tutaj wybicie, czyli to, co było u mnie w odcinku odnośnie castingu. Wybicie przed trampoliną z jednej nogi, na trampolinie dwie nogi i tutaj ważne jest, żeby nie zginać za bardzo nóg, tylko na takich sztywnych skakać.
Więc bardzo mocne wybicie, a potem chwyt już nie jest aż tak istotny, bo zazwyczaj on jest prosty. Wskakujecie najlepiej już całym łokciem, ręką albo po prostu złapać się tego elementu, który tam będzie. Wybicie z trampoliny, więc idźcie do parku trampolin i poćwiczcie skakanie.
Przed nami trzecia przeszkoda, tutaj raczej pewniak i nic się w tej kwestii nie zmieni, czyli Salmon Ladder, ruchomy drążek, którym przeskakujemy po takich zębach do góry. W programie są to trzy przeskoki. I co tutaj jest najważniejsze? Chwyt drążka. Większość osób robi to nachwytem, jest to dosyć naturalny chwyt, jednak mocno obciąża chwyt, męczy go, ponieważ ten drążek nam się po prostu obraca, on nie jest do niczego przytwierdzony. Więc jest też druga metoda, która pozwoli nam właśnie oszczędzić przedramiona, czyli tak zwany przechwyt. Jest o wiele pewniejszy, jednak osoby, które nigdy tego nie robiły, mogą mieć problem tej kwestii, że ręka podchwytowa po prostu będzie ściągała drążek, więc nie będziemy skakali równo, tylko krzywo. Więc żeby skakać tą metodą, najlepiej jest to przećwiczyć przed programem. Jeszcze jedną ważną kwestią jest sam skok na salmona, ponieważ zaczynamy z platformy i ten drążek jest kawałek od nas, więc w momencie, kiedy na niego wyskoczymy, najczęściej się bujamy, więc aby się wyhamować, najlepiej jest rozłożyć nogi, ściągnąć się na bicku i już się nie bujamy. To nam pozwoli później w bardziej kontrolowany sposób wskakiwać na górę. Co do samego przeskoku z drążkiem są dwie metody. Pierwsza siłowa, której ja używam, czyli po prostu jednoczesne zgięcie bicka, wyjście do góry i przełożenie drążka.
Tutaj ważna jest też praca kolanami. Widzicie? Kolanami, biodrem podbija sobie do góry, wyrzuca klatkę i potem przeskakuje na kolejny element.
Druga metoda, która jeżeli jest dobrze opanowana, pozwoli nam oszczędzić trochę sił. Coś takiego. Nogi za siebie, w przód, klatka do góry. Jak widzicie, ręce są praktycznie cały czas proste. Ja nie mam tego najlepiej obcykane, więc robię siłowo, ale jak najbardziej jest to fajna metoda. Czyli na Salmonie, tak jak mówiłem, są trzy przeskoki, chociaż w trzeciej edycji na przykład element następny był bardzo daleko, więc dużo osób decydowało się na czwarty skok. Odległość ząbków jest 15 cm, więc troszeczkę więcej niż mamy tutaj. A jeszcze co do drążka, bo tutaj jest metalowy, dosyć ciężki, tam jest fajny, lekki, drewniany, więc o to się nie musicie martwić. No i tak jak mówiłem, po Salmonie przechodzimy na następne przeszkody, które teraz Wam pokażemy. Czwarta przeszkoda, która jest w zasadzie liczona jako jedno z Salmonem, tam nie ma zejścia, cały czas wisimy na łapach i się męczymy, więc pod względem chwytu to jest najcięższa przeszkoda toru półfinałowego. Co było w trzeciej edycji, czyli ostatniej? Przeskok, tam akurat były koła, u nas są sześciokąty, z kotwicy na kotwicę, tam były dwa przeskoki, więc ja trochę w zmodyfikowany sposób to zrobię. Tak więc łapiemy się. Hop.
No, mniej więcej tak to wygląda. Co tutaj jest ważne? No dobrze sobie wzmocnić łapy, bo jednak to szarpnięcie jest spore. Tam był skok z wyższej kotwicy na niższą, więc ta różnica wysokości nas trochę wyrywa. Fajnie się wzmocnić, mieć silnego bica. No i co? Fajnie jest też zabrać się od razu swingiem, tak jak tam był z drążka, czy z poprzedniej kotwicy i skoczyć to za pierwszym razem. No tutaj było ciężko, bo mamy w innej konfiguracji.
Jeżeli czujecie, że przedramiona już są zmęczone i przy nachwycie może Was wyrwać, bo ten moment lądowania jest dość trudny do utrzymania, łatwiej złapać przechwytem, wtedy te ręce będą się wzajemnie zabezpieczały i ten moment szarpnięcia będzie lepszy do utrzymania.
Kolejna przeszkoda, która była za Salmonem w drugiej edycji, czyli tam gdzie ja byłem, była to płyta główna. Dosyć trudna, techniczna przeszkoda, gdzie trzeba było dużo po prostu wytrzymać w zwisie, więc najważniejszy tam był chwyt, wytrzymałość chwytu. No i oczywiście precyzja. Tutaj na przykład mamy taką fajną przeszkodę, gdzie ta precyzja również się przydaje, bo mamy kołki i musimy nimi trafić w te trzymania. Co jeszcze ważne w tamtej przeszkodzie, dużo były osoby, które doszły do końca i za mocno się bujnęły. Te klucze bardzo mocno chodziły tam i łatwo było, żeby ten klucz cofnął się w dziurę, żebyśmy wypadli, czy żeby chociaż jeden klucz nam wypadł, gdzie to już jakby oznaczało w zasadzie nieukończenie przeszkody, bo ciężko było pokonać ją z jednym kluczem.
Ja może nie powinienem się o tej przeszkodzie wypowiadać, bo właśnie tam spadłem, ale technikę znam, więc można ją pokonać na prostych rękach, wtedy ten chwyt się trochę mniej męczy, bardzo mocno spięte upadki. Albo jeżeli ktoś jest na tyle pewny, że bicepsy wytrzymają cały czas na zgiętych łapach, to na pewno dużo precyzyjniej można i dużo bardziej kontrolować ten ruch właśnie na zgiętym bicepsie. No tylko to jest izometryczne napięcie przez kilkadziesiąt sekund. To już zależy od Was, jaką technikę wybieracie. Pamiętajcie, żeby ją zawsze dostosować do Waszych możliwości i do aktualnego zmęczenia.
Tak więc tutaj po prostu możemy Wam polecić mocno męczyć chwyt, dużo go trenować, no i robić też takie właśnie precyzyjne niektóre przeszkody, czy na przykład gibony, które jeszcze dodatkowo się ruszają. Także próbujcie jak najwięcej przeszkód w zwisie, takie doświadczenie na pewno się przydaje. Ostatnia przeszkoda przed samym bazerem, czyli komin. Tutaj w zasadzie też jakimś specem nie jestem, bo moje wejście w drugiej edycji wyglądało tragicznie. Była to gdzieś taka taktyka, te nogi cały czas mocno muszą rozpychać tą ścianę, dlatego na górze po prostu czułem spompowane nogi, jakbym przejechał, nie wiem, 300 km rowerem. Najlepszą techniką, którą mam nadzieję będę miał okazję sprawdzić, jest Chodzenie takim okrakiem. Tutaj raz, że jest to o wiele szybsze, dwa, że te nogi się mniej męczą, jest dosyć pewne, bo były osoby, które w zasadzie na samych nogach mogły się zawiesić. Jakby ta pozycja jest bardzo pewna. Tak więc tak wygląda komin, 7 metrów, na górze bazer, koniec toru półfinałowego.
Ściany w tym kominie są bardzo przyczepne. Oczywiście jak macie dobre buty z taką podeszwą kauczukową, ja mam buty do squasha i bardzo dobrze się tego trzymały, faktycznie można stać na samych nogach. Możliwe, że teraz już będzie ten komin trochę utrudniony. Albo dorzucą takie ciężkie płyty, które trzeba przerzucić i dopiero wchodzić dalej, albo może dadzą jakiś element siłowy, czyli że trzeba tak piłować na nunchakach, czy tam na jakichś drążkach, żeby wjechać do góry. Ostatnio w półfinale w australijskim Ninja Warrior widzieliśmy wejście na linę taką 7 czy tam 9-metrową. Zobaczymy, co wymyślą.
Tak w pigułce wygląda tor półfinałowy i nasze tipy, jak go pokonać. Można by o tym gadać dłużej, ale myślę, że to są najważniejsze rzeczy, które Wam pomogą. Tutaj jeszcze dużo zależy od Waszego treningu i przygotowania, także mam nadzieję, że ten materiał Wam się przyda. Korzystajcie z tych rad, trenujcie, jak najlepiej przygotujcie się do programu.
Pamiętajcie, że w miesiąc nie da się zrobić wszystkiego, więc to są takie już ostatnie szlify, ewentualnie podstawowe elementy techniczne, żebyście też nie zajechali łapi, żebyście byli w miarę wypoczęci do programu. Więc najwyżej przygotujecie się do kolejnej edycji Ninja Warrior Polska, która będzie za rok. Zapraszam Was również do mnie na kanał Jakub Zawistowski. Mam tam filmy, jak przygotować się do biegów przeszkodowych, jak przygotować się do Ninja Warrior i też moje występy z różnych startów Ninja w Polsce, a jest ich sporo.
A już niedługo z Kubą na tym kanale nagramy również analizę toru finałowego, więc subskrybujcie, żeby nie przegapić i do następnego.
Dokładnie, trzymajcie się, hej.
Siemano!